Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Przypominam o streamach w każdy poniedziałek i czwartek o godzinie osiemnastej, jednakże w ten czwartek streama nie będzie ze względu na sprawy prywatne. Przejdźmy do informacji. W kodzie patcha dziesięć jeden siedem znaleziony został vendor, który pojawi się w wersji dziesięć kropka dwa, czyli w kolejnym patchu po dziesięć jeden siedem. Nie ma jeszcze możliwości dokładnego kopania w plikach i nie wiadomo jeszcze, od czego będzie ten vendor. Ale sęk w tym, że jak teraz znaleziono tego vendora, to jest to po części, że tak nazwę, zapowiedź, że w momencie, kiedy na serwery live trafi patch dziesięć jeden siedem, to jest to bardzo możliwe, że w dość szybkim czasie dostaniemy patch dziesięć kropka dwa na serwery P T R z nową zawartością. A jak jesteśmy jeszcze przy patchu dziesięć kropka dwa, to są spekulacje, że ma być to ostatni patch do Dragonflightów. Nie wiadomo jednak, czy to prawda, ponieważ jak już mówiłem, są to tylko spekulacje. Ale jeżeli by tak było, to byłby to chyba jeden z najkrótszych dodatków do WoWa. Po internecie teraz krążą informacje, że nad najnowszym dodatkiem, czyli jedenastym, miałby pracować Chris Metzen. I wszyscy mówią, że to będzie dodatek Chrisa i że ten dodatek będzie naprawdę zajebisty. Ile w tym prawdy, to się dopiero przekonamy. Po internecie krążą też przecieki odnośnie najnowszego dodatku do WoWa, który miałby być oparty w większej mierze na Voidzie. I w sumie gdyby okazało się to prawdą, że głównym wątkiem następnego dodatku będzie Void, no to nie mogę się już doczekać. Czy ogłoszą nowy dodatek w takim razie do WoWa na nadchodzącym BlizzConie w listopadzie? Tego jeszcze nie wiadomo, ale miejmy nadzieję, że tegoroczny BlizzCon przygotuje dla nas coś ciekawego w tym roku. Swoją drogą to wykopany został nowy achievement w zakładce Feats of Strength z plików patcha dziesięć jeden siedem. Achievementów jest aż trzy, a w ich opisie widnieje informacja o nagrodzeniu graczy trading postową walutą przy zakupie danej wersji najnowszego dodatku. Także za wersję podstawową otrzymamy pięćset Traders Tender, za Heroic siedemset pięćdziesiąt, a za Epic tysiąc. Nie jest to jeszcze potwierdzone przez samego Blizzarda, więc są to tylko spekulacje. Ale jest to w sumie kolejny dowód na to, że Blizzard chyba ma w planach wypuścić najnowszy dodatek prędzej, niż nam się wydaje. Może zauważyliście, a może nie, ale event Kalimdor Cup, gdzie uczestniczymy w dragonwritingowych wyścigach na Kalimdorze, zostały wydłużone do czwartego września oraz mogą w nich teraz brać udział postacie od poziomu trzydziestego. Przy okazji z plików patcha dziesięć jeden siedem wykopany został achievement, że za ukończenie wszystkich wyścigów na Dragon Isles na złoto otrzymacie w nagrodę tytuł. Na serwerach P T R z patcha dziesięć jeden siedem pojawił się nowy account White Achievement pod nazwą Neltharion's Legacy, który odblokowuje nowe wizualne efekty do naszego armoru. Achievement ten składa się z dziewięciu podachievementów. Wizualny efekt będzie widniał na armorach z kampanii patcha dziesięć kropka jeden oraz na zrekolorowanych wersjach tego modelu armoru. Jak sami możecie zauważyć, na retailu aktualnie nie dzieje się za dużo. Nawet ja odpuściłem Dragonflighty na pewien czas i pogrywam w Classic Hardcore na swoich streamach, na który serdecznie zapraszam. I odnośnie samego Classic Hardcore'u pojawiła się mapka, na której żółte kropeczki oznaczają śmierć danych postaci. Mapa ta jest z niedzieli, czyli dopiero trzy dni po starcie serwerów Classic Hardcore, gdzie umarło już ponad dziewięćdziesiąt tysięcy ludzi. Co świadczy o tym, że ludzie albo nie potrafią w Classica, albo jest taki popyt na serwer Hardcore, albo w sumie to i to. Jednakże ktoś już wbił jako pierwszy na świecie level sześćdziesiąty na oficjalnych serwerach Classic Hardcore, a jest nim Witochi R jeden z Twitcha. Zajęło mu to tylko sześćdziesiąt dziewięć godzin, pięćdziesiąt trzy minuty i trzydzieści cztery sekundy, a dokonał tego jako Frost McGnome. Blizzard wypuścił cinematic do patcha dziesięć jeden siedem, na którym możemy zauważyć, jakim kozakiem jest Fyrakk oraz interakcję pomiędzy nim a Vyranoth. Więcej spoilerów nie mówię, a jak jesteście ciekawi, to na oficjalnym kanale z WoWa znajdziecie ten cinematic.
Do sklepu trafiła nowa paczka, która zawiera trzy battle pety, jakimi są Total, Cap'n Crackers oraz Dottie. Dodatkowo w tym zestawie znajduje się także mount. Pakiet ten kosztuje ponad dwadzieścia siedem euro, ale jeżeli macie już część rzeczy z tego zestawu, to cena będzie niższa. Oferta potrwa do siedemnastego września. Na dodatek pojawiła się zniżka na dodatek Dragonflight w wysokości pięćdziesiąt procent. Usługi do WoWa także mają promocję w wysokości trzydziestu procent oraz w ogólnym sklepie Blizzarda znajdziecie różne zniżki, które potrwają do siedemnastego września. Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie. trzydziestego pierwszego sierpnia pojawi się nowy drop na Twitchu za oglądanie WoWowych twórców, na przykład takich jak ja. Nie wiadomo jeszcze jaki, ale wkrótce się dowiemy. Tego samego dnia rozpocznie się nowy event pod nazwą Secrets of Azeroth, gdzie do zdobycia będą rzeczy kosmetyczne, battle pety czy nawet mounty. Do Amazon Prime Gaming trafił nowy przedmiot, a jest nim Tabard of Brilliance, a czas na odebranie tego tabardu macie do dwudziestego ósmego września. A no i ma się podobno pojawić nowa paczka w sklepiku, która będzie zawierała jakieś transmogi z uwagi na powrót szkoły. Brawl P V P w tym tygodniu to Gravity Labs. Pojawi się weekly event na ukończenie czterech dungeonów na poziomie co najmniej Mythic zero. Do wzięcia będzie quest, z którego poleci wam skrzynka, a ze skrzynki dostaniecie przedmiot na bodajże czterysta piętnastym item levelu albo około czterysta trzydziestym. Nie mam do końca pewności. A questa znajdziecie w Adventure Guide. W niedzielę otwarty zostanie Darkmoon Faire, który potrwa do przyszłej soboty, czyli do dziewiątego września. A fixami w tym tygodniu będzie Tyrannical, Afflicted oraz Bolstering. World Bossem w tym tygodniu będzie Strundran oraz Dezakali Elders w Zaralek Caverns. Przypomnę wam jeszcze o tym, że zbliża się koniec miesiąca i jeżeli nie zapełniliście jeszcze paska albo nie kupiliście fajnych przedmiotów z Trading Postu, to lepiej się pośpieszcie, bo nie zostało wam za wiele czasu. Nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Jak się podobało, to zostaw suba, łapę do góry, komentarz dla statystyk, no i zapraszam was na swoje social media z opisu. Trzymajcie się, hej!